Pałac.
Dobra.
Jedzie boksy.
Konekta.
Ja pierdolę!
Nice, what the fuck?
Coś nie coś jest w stanie upierdolić. O kurwa! Ja pierdolę! Jednak się nie wypierdoliłem. O kurwa, jednak nie ma szans.
Co jest?
Mówię, jednak kurwa coś nie coś tam kurwa ukąsi chłopak.
Ciao.
Co jest? Kurwa, co jest? Pierdolam to. Kurwa. <laughs> Kurwa, no nie pierdol. Witam, dzisiaj szybciej nie będzie countdownu, ponieważ już kurwa pan kurwa Matius 22 przyspieszył nam towarzystwo.
Będziesz coś teraz jadł? Kiedy jesz? Jesteście wszyscy tacy sami, dobra.
To jest
Let's go.
I kurwa jedziemy od razu z bomby.
profesjonalne granie.
Witam, nawet się nie zastanawiamy.
Wender.
Od razu jedziemy.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Cisza
Siema
Hello, hello.
Kogoś laguje chyba.
To jest kurwa pusto.
Gala, gala, gala.
Shot. Mam go.
Ruchać go, ruchać go. Leży.
Kurwo! Kurwa!
Kurwa, ciszej!
<laughs> Kurwa. Ja nie mogę grać, kurwa.
Ja pierdolę.
On broi! O kurwa, poradny kurwa ręka.
To nie broi.
Stary, nie żartuj sobie.
What? Dobrze, ale mamy to, mamy rundę. Nie wiem, co jest grane, ale strzelałem do typa w plecy.
Udało się.
Ja pierdolę.
Widziałem to właśnie, próbowałem cię uratować tam w tym kurwa łączniku.
To jest niesamowite, ta gierka jest tak spierdolona.
Kurwa, dopiero się kurwa obudziłem i już słyszę takie rzeczy kurwa na wejście, nie?
Jedynie nie naprawiłem tego buga na ławce.
Ja pierdolę. Kurwa, aż się obudziłem po tej pistoletówce.
O to chodzi. Okej, na mnie byłem ciasny Louis. Wiecie dlaczego?
Dlaczego?
Dlatego. Że on, ja dostałem...
O kurwa.
O kurwa.
No Pimper, kurwa.
Ciki, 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 ciki.
O kurwa. Ten short? Zabili go.
Dobre było to, nie? Okej, look at this nasty shot, okej?
Kurwa, ja jestem takiego...
Cover me. Where is he?
He's drumming.
<laughs> Kurwa, szczerze.
Też tak macie, jak se w dupie pogrzebiecie, tak kurwią pazdury?
Ja... <laughs> Ja bym kurwa nie mógł spamić z tym na sobie.
No dokładnie. Yeah. <laughs> Ale tak samo. Ale wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim?
Ja pierdolę, nie.
Pytam, bo wiesz co? Bo mi się to kurwa trochę podoba, nie?
Microphone activated.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Dobra, gramy. Ale będzie walka, ty.
Kładę.
Dobra, jedziemy.
Jest kurwa git. Kuchnia jeden.
Jest git?
O ja pierdolę.
Gdzie jest?
No, z kuchni dwóch ci wychodzi. Okno ten.
Microphone muted.
No zobaczmy kurwa. Z czym to się je?
Spokojnie.
Blade, witam, dziękuję za subiczka, witam, witam.
No co jest?
Człowieku, ty chcesz być profesjonalny.
Bardzo dziękuję.
Ej, ale nie dostawali w głowę? Widziałem, że dostawali w głowę, dobrze strzelałem. No to ja otwieram, stary, więc co ty
Microphone activated.
No to gra zjebana.
pierdolisz do mnie? Mój stary z Simplem duo grali na Mirasa. Ty Miras, bo tu mówią, że ty na Simpla wczoraj grałeś.
Microphone muted.
Najebałeś go, nie?
Czyli dotknąłeś trochę profesjonalnej gry.
Dobrze, kurwa, pięści na łeb mu tam dać i tyle. W sensie komputerowe.
Dzisiaj nie miałem jak się kurwa nawet sobie przywitać, rozgrzać cokolwiek kurwa, bo od razu Paris poganiał kurwa, żeby grać.
Najlepszy styl, jaki mam. Ej, nie dostał! Ja pierdolę, ta gierka jest spierdolona! Stairs.
Ja pakę pod B, ale mogę cofnąć.
Side, side chyba, kurwa.
Kurwa, mnie jebią tu w tym meczu. O ja pierdolę.
Patrz. Ej, jest to na B.
Na matchmakerze taki spocony kurwa jest?
Fuck!
Było dobrze.
Jebany no.
Może do A uderz. Jakieś smoki, jakieś flesze?
Kurwa, ruchają mnie w tym meczu. A pierdolę.
No dawaj.
Kurwa, upośledzony rush B trochę leci, ale chuj.
Dobra, lecimy B, ja robię takiego fejka małego na domek. Dostał chyba głowę, tak mi się wydaje.
I na gali masz chłopa za WP.
Dojeżdżanie, jeszcze źle mi się siedzi, kabel mam pod łokciem i tak mi naciska ten na rękę.
Jadą nas. Wiesz co? Nie wiem, czy jest konflikt boty.
Jak ty padasz, kurwa, szorcie?
Ale są dobrzy, nie? Widzisz, Piotrek, tutaj się kończy takie gadanie o karierze, e-sporcie.
Nie.
Właśnie w tym momencie.
Czekajcie, w czwórkę gramy. Nie, w trójkę. I nam dobrała ziomeczka.
Patrz, mu wydupcę. Mam shota. No, tu się kończy właśnie to o marzenie o byciu sportowcem i tak dalej. W tym momencie właśnie się kończy.
Wcale, że nie, dopiero się rozpoczyna. Bo jeśli ich pokonamy, to zajmiemy ich miejsce.
Ale jakie rozpoczyna, stary? Od kilku lat zawsze jest pierdolenie, że będziemy profesjonalistami, a potem spotykamy jakiegoś randomowego tureckiego gracza, który nas jebie.
Microphone activated.
A ten gość, kurwa, pewnie ma Faceita szóstkę. I siedzi, kurwa, w skarpetach samych, chuja trzyma w drugiej łapie, gra na chillku. And you talking, kurwa, about professional play. Under, under, kurwa!
Kurwa, te smoki. Nie no, ja pierdolę. Kurwa, no trochę nie daję
Jest okno, kurwa, nie zabiłem go.
Short.
popisu, kurwa, na tym.
Microphone activated.
Kurwa, Pelcu to tak się wpierdala.
A jak?
<laughs>
Aaaa.
Aj, koksem.
Ech, szkoda.
Dobra, trzeba pomóc, kurwa, panowie, bo tutaj odpierdalam ryż. Nie byłem gotowy na rozgrywkę, kurwa, jeszcze. <laughs> Ale jak poglądałem Bimber Shota Heady, to już jestem.
Nieźle, nie? Całkiem coś tam się strzela, ale...
Kurwa, dobre to było, chuj, śmiała.
Miras,
Ja fleszyki ci będę rzucał. Obserwował, co robisz. My to, kurwa, zapierdalamy.
Ja...
Ej, ja pierdolę, kurwa, co to jest za mecz, stary? Każdy skina sprzedać może na Skinkantorze. Na skinkantor.pl bardzo łatwo i w kilka sekund możecie sprzedać skiny ze swojego ekwipunku. Pieniądze możecie wypłacić na wiele sposobów, takich jak PayPal, PaySafeCard, gift cardy oraz różne rodzaje kryptowalut. Za sprzedawane skiny otrzymacie bonusy przy każdej transakcji. Zachęcam Was do używania kodu INNOCENT, dzięki któremu otrzymacie dodatkowe 5% zniżki do każdej sprzedaży. Pozdrawiam i polecam.
zrobię wszystko, żeby być najlepszym graczem Countera. Wszystko.
Dobra, no teraz ja sobie tak posiedzę i poobczałem, co odpierdalają moje ziomki. Tak, żeby nie być tym pierwszym, co się idzie nakurwiać.
Nice, mate.
Dobra.
Bimber!
Bimber z Matiusem, kurwa, już.
Pierdolony złodziejaku!
Ta, stary by nas zajebał, nie?
Microphone activated.
O kurwa! Jest okno AW.
I'm
Kurwa, ciągle! Smokuję wam to okno.
Miras.
A, nie smokuję, bo tu inaczej lecą w tej grze, kurwa.
Mam go.
Dobrze, Bimber.
Ale masz rękawice. Tortura.
Właśnie mówiłem, że kurwa w dupie olbrzyma chyba leżały te rękawice. Tak kurwa wyglądają wizualnie.
Nice. Dobrze, innocent.
Ale tak, ta gra kurwa jest taka wolna jeszcze, kurwa, ile tu jeszcze jest...
A, tak jest! Mamy to! AWP dla mnie!
Matiusz tutaj przygotowałem.
Temperatura! Twa matula latami koło chuja!
<laughs>
Tylko kluba!
Już jest wklejony jakiś, nie?
Ona ma mi się kurwa chuja! Aj, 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 aj!
<laughs> Leki, kurwa, leki, Agusia.
Ona tańczy!
Będzie ostatni raz! Tańczy! Miras rere! Koniec. Co wy jesteście pierdolnięci?
Short. Skąd?
Z kątowni? Z kondonowni! <laughs>
CT leży.
Tańczy, jakby to był ostatni raz. Na D2.
Zapraszam, kurwa.
I Miraż. Miraż 2007, gorące, gorące ciężarówki.
Kitchen, kitchen. Jungle.
Kurwa, czemu?
Dobrze.
Nice.
Rozgrzewamy się, rozgrzewamy się, zaraz będzie dobrze, zaraz będzie git.
Drop me.
W tym pokoju pachnie już, jakbym na siłowni siedział, kurwa. Tak. Serio. Okna pozamykane, zero tlenu. Właśnie tak.
Możesz się nazwać prawdziwym graczem teraz.
Oh yeah. Jestem pewny, że dostał w kalosze. Na 100%.
Leży jeden.
Ej, nie, to naprawdę dziwne, że oni dostają.
Nice.
Nice. Sniper on the ramp, but...
Spokojnie, Matuś, ja ci tutaj uzbierałem, kurwa, specjalnie.
Super. Chociaż mam pieniądze, ale możesz rzucić, nie?
Tak. A, żeby się nie marnowało. Bimber, weź tam, kurwa, zarządź.
Dobra, dobra.
Tutaj Bimber shot. A, jest. O nie, ej!
O, give him, give him.
Kurwa!
Microphone muted. Microphone activated.
<laughs>
No i kurwa, nie umiecie zarządzać, kurwa mać, pierdolona dziwko!
Kurwa, co to spierdala, ta spierdala?
No AWP mi wziąłeś!
Odjebało ci!
Myśmy szybko wyskoczyli i ich najebali.
Odjebało ci to, do własnego ziomka kurwa strzelasz, to ty jesteś!
Przepraszam, jestem odklejeńcem. Nie chciałem.
Co jest? Kurwa, co jest? Czemu tu nie chodzi? Przecież powinienem go zajebać 40 razy.
Microphone muted.
A w ogóle mi się udzielił krzyk od Parisa, kurwa, jeszcze. Tyle słuchałem krzyku, że aż krzyknąłem, kurwa.
Dobra, już nie czaję się, mam w to wyjebane.
Na tym Xboxie? Jak to się nazywało?
Ej, kurwa mać, twój stary jebany!
FIFA to.
Kurwa, zaprosił mnie, kurwa, na... Dobra, jest w dżungli.
Ja pierdolę.
Microphone muted.
Przepraszam, no jestem pierdolnięty, no wygrywaliśmy ten mecz.
Microphone activated.
To moja wina, to moja wina. Przez to, że to AWP nie weszło mi do łapy, ale to już sam sobie już kupię, bo widzę, że to są problemy z kupowaniem.
Ty chuju.
A czemu też wszyscy już grają, czy cały czas grają w CSGO, jak już jest koniec i CS2 wychodzi?
W sumie też tego nie czaję.
Jeszcze mają przepraszam na turnieje, no.
Bo jakieś turnieje są ostatnie. Wow, ja pierdolę, nieźle przekminiłeś.
I na co teraz eliminacją? Za podpalającego Mołotowa.
Chodź tu, chuju! O kurwa, trochę mi dał szans, kurwa, żebym go próbował tam ciupnąć. No i on pierdoli jakimś, kurwa, okupanckim tym, chuj wie, co to znaczy. To jeszcze bardziej niech spierdala. O, no jeszcze mi kurwa! A anarchia wkuje, kurwa, nie da się go przejąć. Leży z mida.
Nice. Pałac. Pałac.
Leży pałac.
I jeszcze boksy.
Dobra.
Konekta.
Leży
Nice.
Jeszcze boksy, jeszcze boksy.
bok. Middle. Uciekł do top mida.
Wow.
Kurwa! Ścigam.
Chodź na B.
On left side, ja myślę, że się schował. Nie, nie, jest na respie.
Na wyspie słyszymy.
Poszła?
No chuj wie. Idź na A po prostu. Tak se staniemy.
Ja pierdolę.
Nice. What the fuck?
PogChamp! W końcu coś, kurwa, ukąsił.
Naprawdę.
Właśnie o tym mówię, że heady siadają, że jest, kurwa, ten...
A mam taki ruch.
Microphone activated.
Strzela się wykurwiście, ale rusza się, jakby miał, kurwa, gówno w pęc.
To było dobre splitting, ja ci grałem w to jesteś dobry.
Ramp clear.
Kurwa, ja to wypierdoliłem się na midzie, wariaty. O kurwa!
No, auto.
Ja pierdolę! Jednak się nie wypierdoliłem.
O!
O kurwa, jednak nie ma szans.
Co jest?
I cyk.
Ej, nie, prawie.
Wow!
Nice.
Mówię, jednak kurwa, coś nie coś tam kurwa ukąsi chłopak. Coś nie coś jest w stanie upierdolić.
Gość cały czas joint smoli i co chwilę kwadry wali.
To jest kurwa sekret CS2.
Tak, wszyscy rampa. Nie, under będzie, under.
Kurwa.
Wow.
A.
Pierdolony. Co ja to kurwa robię, ty? <laughs> Kurwa, no nie pierdol!
Brawo.
Ginie. Dobra kurwa, zobacz, co tu się dzieje.
Miał...
Ale patrz, jaki był problem. Tu kurwa było 4 na 10 chyba.
Nie myślałem, że auto.
I wrócił.
Dobra, teraz pokażę mój stary numer z gumową rękawicą.
O kurwa!
Nice.
Chuja tam.
Kurwa mać, jestem chuj obciągaczem, przepraszam.
Testuję coś kurwa.
Ale gorąco.
Nice.
Testy kurwa udane. A on wali konia na Tetrisie sobie. I cyk.
Ja obiłem ich, no ja pierdolę.
Spokojnie. Mamy to kurwa. Ja już tu kurwa poradzę sobie.
Trzeci.
No za BS-em jest.
Jest pewnie na B.
Myślę, że w apsach.
Na B jest. Na apsę w sensie. Na apsę.
Tak, apsy.
Apartamenty.
Na ida mu rzuci i padnie.
Dawaj, defuj wariacie.
Dobra, nice.
Ej, no nie wierzę, że kurwa nie da rady się w niego trafić.
Nie mam szans.
Gdzie lecę na konferencję? MMA Cloud.
O!
Dzisiaj zapowiedź mojej walki.
Kurwy!
Wow! Wow!
Kurwy mokną!
Wow! It's the most tighty ass in the all squad. Ja cię kręcę, naprawdę.
I kurwa chuj! Mr. Gino kurwa!
Twoje opanowanie jest niesamowite.
Nice.
Też mi się spodoba, ale już kurwa zwątpiłem w tą rundę. No i chuj.
Kurwa, konektor mi wchodzi.
Ej kurwa, co oni robią? No ja pierdolę! Ruszałem się, jakby ich kurwa stary tam co nieco.
Bombowe?
Ta, ta. Zapierdolił B bombę. O, zginął.
Short. Bench, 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 bench.
A ten kurwa. Czemu ja nie mam defa? To jest kurwa pytanie. Za milion.
Nie kupię ci Prima, nie kupię ci Prima. Nie kupię ci Prima.
No patrz, chuj, muszę to zrobić tak.
A, widziałem.
Czemu ja nie miałem defuza kurwa? Przecież ja mam 16 koła od tygodnia.
Dobra, to zagram na serio.
Czemu nie miałem defa? No ja pierdolę.
Kurwa jebana gra w pizdę.
A kurwa! Pierdolony, no!
Phone muted.
Matu jest to profesjonalny snajper.
Jest set rampa.
Microphone activated.
O, widziałeś to?
Wow.
Zestaw klawiatury na ukos, dobra.
Nie wiem skąd. Wow, wirus. Wirus!
Microphone muted. Microphone activated.
Mr. Gino, kurwa. Ale chuj, też nie ma defa.
User joined your channel.
Defować.
Dawaj.
Nie defował.
On jest awk, on jest awk.
Ej, on
<laughs> Żartowałem, ale dobra, wracam.
Siema.
<laughs>
Kurwa, dwóch, oj.
O kurwa, <laughs> powiem wam, kurwa, że questa dostałem.
Dobra, GG. Nie no.
No gówno, gówno jebane!
Ale naprawdę dziwnie się, raz jestem bogiem tej gry, raz nie.
No dobra, no chuj.
Gramy jeszcze sobie.
To dawaj, bo ja